Witam serdecznie na kanale. Nowy rok, nowy film, nowe postanowienia. To wszyscy znamy, ale zanim zacznę, wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia i pomyślności w nowym roku. A teraz przejdziemy do filmu, bez ogródek. Po, film, po tytule, jak pewnie widzicie, będzie to Chronea. Coś specjalnego yy, do moich demonów, do Kings of War. Model Mantika, on jest całkowicie sto procent żywicy. I zaraz zobaczymy, co w tym jest. Jak widzicie, otworzyłem pudełko, nie? Żeby zobaczyć oczywiście, co jest w środku. Ehm, I zaraz to wiemy. Pudełeczko, w środku Chronea, o, odwrotnie. <laughs> Odwrotnie możemy już słychać nawet. I otwieramy. Tutaj jakiś tam pierdu pierdu, oczywiście. E, tak, tu się coś, jakiś kawałek się odłamał, ale to nieważne. Patrzymy, co jest w środku. No oczywiście podstaweczka pięćdziesiąt milimetrów na pięćdziesiąt milimetrów, no tak jest. Wydaje mi się, że jest mała, jak na ten model, ale może być. Tu mamy oczywiście duże ciałko, jak sobie zobaczycie. Ehm, czekajcie, może to zdejmę. O, zaraz może będzie lepiej i jakoś to przybliżę. Myślę, że będzie dużo łatwiej. O, i zobaczcie. Trochę jest niestety, ale problem, bo o, widzicie te wszystkie linie, tu linia podziału taka idzie. Spora, tu będzie do piłowania. Model jest bardzo ładny, ale gdzieniegdzie faktycznie będą problemy z tą linią podziału. Tutaj tam u dołu raczej nie ma większego problemu. Tutaj z tej strony jest, myślę, że też dobrze. Hmm. Gdzie ten focus? Skup się. O, może jeszcze przybliżę. Myślę, że jest nieźle. Chociaż no o tu <laughs> to będzie bolało, bo to będzie trzeba ładnie spiłować chyba. Na tej stronie taki, takie rzeczy nie ma, no ale zobaczymy. To jest główna część ciałka. Bardzo fajne ognie. Teraz wezmę nogę. Jedna noga Chronei. Tutaj jest są Chronei w sumie, tak, bo to jest Kronie. Chronea, tak, więc może tak być. Noga ta jest w porządku, nie widać raczej większych takich jakichś problemów na tej nodze.
Tu mamy e, łapę, drugą rękę. Nie wiem, czy będziecie to widzieli, ale jak przybliżę i złapię mi fokus. O, w tym miejscu. O, złapało, widzicie? Widzicie, jakie to jest poszarpane? No, będzie trzeba to piłować pilniczkiem. Ale tak to na tej ręce już jest raczej w porządku, bez większych tam... A nie, tu coś też jest. O. Nawet jakaś mała dziurka chyba, no ale tutaj też będzie do piłowania. Jest linia podziału. Tu przez całą tą rękę. Dobra. Kolejna część. Zostały w zasadzie dwie. Została ta ręka, która zieje jakby tym ogniem. O, tutaj. Coś, o, to są oczywiście wypraski, żeby nie było. Fokus. To są wypraski. A tak to to... Hmm. Myślę, że, myślę, że ta ręka jest w miarę w porządku. Bez jakichś wielkich, kolosalnych przesunięć. Jak widzicie. Ręka. I jeszcze głowa nam została. Skupimy. O, taka twarz. Twarz, twarz nie ma problemu. Także jeszcze raz wam pokażę na ciele, na, na zbliżeniu. O, widzicie to? Także tak, trochę tego jest. I ten model wygląda, mimo wszystko i tak wygląda bardzo dobrze, bardzo ciekawie. I ja go złożę. Znaczy w sensie tak próbnie, nie? Tak. Ta ręka... Tylko czekajcie, może to odłamię. Albo odłamywać nie będę, po prostu odetnę, nie? Żeby nie było lipy. Tak na szybko. O. I to jest tak. Chociaż to też może od ten odetnę. O. To pewnie tu. Łe. Dobra, odłamało się. Czyli tak, noga idzie tu. Hmm, hmm, hmm. Ta rączka idzie tu. No niestety, ale multipoza to raczej nie będzie tego miało. Raczej jest taka mono pozowa. O. O. I mniej więcej to tak wygląda. Oczywiście tutaj idzie gęba, nie? Ale to zaraz zobaczymy.
Także model jest bardzo wysoki. Ja go teraz przeczyszczę i pokażę, jak to wyszło za chwilkę. Myślę, że pół godziny wystarczy na przeczyszczenie. Więc do zobaczenia za chwilę. No dobra, model skończony, jak widzicie, trochę mi zajęło, nie wiem, co najmniej pół godziny. Dużo było takich drobnych, bardzo małych flaszów do, do zniwelowania. Tutaj oczywiście te na przodzie, jakieś, nie wiem, forma się chyba za bardzo <laughs> przesunęła, szczerze mówiąc, i wyszło kiepsko. Dużo było piłowania. Oczywiście jeszcze ją umyłem, ciepła woda z mydłem, więc nadaje się już do podkładowania. I model jest niesamowity, bardzo dobrze się prezentuje, naprawdę jest duży. E, teraz może przybliżę, to wam pokażę, jak to lepiej wygląda z tymi wszystkimi. O. O tutaj widzicie, jest trochę, trochę spiłowane. Mniej więcej. Tu było też dopiłowanie. Jest w miarę teraz płasko, ale stwierdziłem, że w sumie to i tak jest tak bardzo kamienne, więc właściwie to mogą być już takie, jakieś podwyższenia i niedoskonałości. Nogi tutaj, o, jest jeszcze trochę takiej powierzchni dosyć poszarpanej, ale myślę, że to też jeszcze przejdzie. Tu na palcach było dużo takich przesunięć. O, jeszcze tutaj coś, coś widać, może zrobię fokus. To też wszystko musimy poobcinać. Mm, twarz tutaj w miarę w porządku. Tu z tyłu, o, tutaj jakiś nasz był flash. Dużo było na ogonie. Tutaj, tutaj pod ogonem też trochę musiałem wyrównać. Tu płomienie. Na tym ramieniu również tu na palcach trochę było krzywo. No, jakiś fokus może? Proszę, skupienie. I wyglądało nieźle. Bardzo ładny model. Nie wiem, jak dokładnie jeszcze będzie, czy te stopy mam piłować, bo one są takie chyba nie do końca równe. Jak na przykład położę ten model na podstawce, to jak sobie zerkniecie, może będzie widać, o, widzicie? Jeszcze nie do końca to prosto leży. I ten, i ona się trochę chybocze. No, ale myślę, że bo gdzieś są jakieś, są takie prześwity. Myślę, że albo to spiłuję. Pin. No nie wiem, czy pin będzie potrzebny w gruncie rzeczy, bo to i tak jest dosyć lekki model. Będę w zasadzie łapał za, za nią, za, za Chronea, a nie za podstawkę. Podstawka jest cieniutka, więc pina te, pinu też dużo nie wejdzie. Bo to jest ile trzy milimetry, to mało. Ale myślę, że jak ją postawię, widzicie, buja się, nie? Znaczy, że nie jest do końca prosto. I to jest, to jest trochę problematyczne.
Hmm. O, postawię na przykład ją tak i też się trochę buja, więc gdzieś będzie, gdzieś jeszcze jest trochę do ścięcia. O, tutaj tych nóg, czy tych stóp w zasadzie u spodu, ale myślę, że ujdzie. O, tu w sumie mogę dać, zalać trochę jakimś tym masą akrylową. W każdym razie, co sądzę o tym modelu? Jest bardzo ładny, jest naprawdę niesamowity. Trochę było pracy, troszeczkę właśnie niedoskonałości z tymi, z tymi liniami, ale podejrzewam, że to jest kwestia już osobnej każdej, każdego modelu, tak? Każdy, kto zakupi nią, ją, to będzie mógł mieć troszeczkę inne doświadczenia z tym. Nie wszyscy będą mieć takie same jak ja. Jedni mogą mieć troszeczkę mniej dopiłowania, inni trochę więcej, ale w niektórych miejscach, na przykład tu na palcach były te fidy, czy tutaj przesunięcie na tej, na tych szponach, no też mogą być albo ich nie być. I tutaj to <laughs> przesunięcie takie po całej długości, po całej nodze, nie? Różne, róż, różne możecie mieć doświadczenia, w każdym razie mi się naprawdę bardzo ten model podoba. Będę go zdecydowanie często wstawiał, no i trzeba będzie go pomalować. Jeszcze zastanawiam się tylko jak. Czy zrobić po prostu czarny podkład i najpierw wszystko to, te czarne płyty kam-, kamienne zrobić, a później wykańczać ogień. Myślę, że tak będzie chyba najłatwiej. Ogień później. Dlatego no myślę, że jak ją pomaluję, a myślę, że w miarę to będzie szybko, bo mi się podoba model. Taka zasada, nie? To co się podoba, to się szybciej maluje. I ten. I dam wam znać, jak to będzie wyglądać. A tak, <clears throat> taka mała dogrywka, a tak ona właśnie wygląda Chronea w porównaniu z Abyssalami. Lower Abyssal. Spora, nie? Tak na dobrą sprawę to ona ma chyba dziesięć centymetrów, dziesięć albo jedenaście centymetrów wysokości, więc różni się, wystaje zdecydowanie. Ma wysokość sześć, to ma chyba dwa, to zwykłe ziutki, więc no jest trochę różnicy. Powiedziałbym, że nawet sporo. Sporo jest różnica. No i tutaj ją przykleiłem po prostu zwykłym klejem, znaczy w sensie kropelką, więc myślę, że będzie się trzymać, zwłaszcza, że i tak będę ją podnosił zwyczajnie za model, a nie za podstawkę. Tak więc porównanie niesamowite. Dlatego co sądzicie o tym modelu, dajcie znać w komentarzu. Najlepiej postawcie lajka, jak wam się podobało. I subskrybujcie się, jeśli tego nie zrobiliście. Dlatego dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do następnego filmu. Cześć.